No jest <laughs> fatalna sytuacja, która jest na świecie. Staramy się robić swoje, bo co możemy teraz robić? Mam nadzieję, że tak jak wszyscy, <laughs> że to się prędko unormuje i no i jesteśmy z Ukrainą myślami, co możemy robić teraz. Mam nadzieję, że nie tylko myślami będziemy, że będziemy i że i nie tylko my, i że, no, że w Europie jakoś znajdziemy wspólny front, który pozwoli zatrzymać to szaleństwo.
A boisz się o to, że i Polska zostanie zaatakowana?
No pewnie się boję. Boję się, jak, jak wszyscy, o swoje o, o rodziny, bliskich. No, wszyscy chyba mamy wrażenie, że dzieje się coś bezprecedensowego. Jesteśmy w sytuacji, w której nie przypuszczaliśmy. Być może wiele na to wskazywało, że ona się wydarzy, ale, ale chyba dopóki to się nie stało, to nikt nie przypuszczał, że to jest możliwe.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!